Cześć, witajcie, z tej strony Quick119. W dzisiejszym filmiku, tak jak mówiłam w poprzednim, będą moje powtórki z Champions League 2014-15 Update Edition. Zaczynamy od bazówek i mamy tak: Stepanenko, Obasi, Aogo, Fuchs, Hernandez, Arbeloa, mamy Nacho, znowu Nacho, Sandro, Brahimi, Torres i ich mam pięciu, znowu on i tu jeszcze trzech, to już sobie ich przewinę, Torresów. I jest Carrasco, Dirar, znowu Dirar. Mamy Lichtsteinera, Coman, Remi, Ramirez, Benatia, Rod, Bernat, Reinhardt, Drmić, mamy Gashi, Bartra, znowu Bartra, Ramirez i Ter Stegen. To tyle z bazówek. Teraz Rising Star jest tylko jeden. I ja mam jego jedną powtórkę, no i Quintero z FC Porto. One to Watch też jest tylko jeden i też mam tylko jego jedną powtórkę. Quaresma z FC Porto też. Teraz mamy Round of 16. No i ja mam powtórkę, dwie powtórki z Arsenalu i z Chelsea. Teraz Key Player. I Key Player mam jedną powtórkę. To jest Xabi Alonso z Bayernu Monachium. Teraz karty finałowe. I tak, mamy oficjalną piłkę, puchar i finał Berlin 2015.
I ostatnie to limitki. No i tutaj jest dużo. Włączałem również test Brawo Sportów. I tak, jest Torres 1, jest 3 Tevezów i mamy jednego Rodrigueza, którego trafiłam w blisterku z Biedry. To na tyle w dzisiejszym filmiku. Dawajcie łapki w górę, subujcie kanał. Do następnego odcinku.